Ale jest możliwość, że zawalczysz na Fame MMA z Sylwią Przybysz. Dlaczego masz w domu książkę More Orgasm? Skąd pomysł, żeby mieć taką książkę, a bardziej skąd problem? Aha, jak wrócisz z taką plamą, ciekawe co twój chłopak powie. Witajcie kochani w moim talk show, które nazywa się Breakfast with Danny, ponieważ będziemy jedli co?
Kolacja?
Dokładnie tak, będziemy jedli kolację z Danym, bo Breakfast with Danny. Pierwszym gościem jest Sylwia Lipka. I najlepsze jest to, że nie wiedziałem, że to jest Sylwia Lipka, także jestem totalnie nieprzygotowany. Nie dlatego, że jakby nie respektuję swojej pracy i twojej, tylko po prostu nie wiedziałem, że ty będziesz i będę leciał na spontanie z pytaniami. Takie show będzie tutaj co tydzień na moim kanale się pojawiało z różnymi gośćmi. Będę robił jedzonko i będę zadawał pytania.
Klasa.
Klasa?
Mhm.
Klasa?
Klasa.
Byle nie nasza klasa. Nie, to nie było takie śmieszne. Aha, bo jeszcze muszę być śmieszny przy okazji. Ty jesteś wege.
Tak.
Dobra, możemy zrobić jajecznicę z pomidorami.
Mhm.
Łosoś to jest wege, czy nie?
Nie.
A czy mój łosoś jest wege, ale ty go nie możesz zjeść. Z szacunku do wege, bo on też jest wege.
O stary.
Możemy zrobić pancakesy. O, bo mam, tylko możemy tu siedzieć do jutra. Owsiankę, pancakesy, mogę zrobić jakieś wafle ryżowe z awokado.
Mhm.
Albo, tego się nie spodziewasz, patrz jaką mam półkę. Jeszcze raz, patrz. Zamknie się sama.
<gasps> O wow!
Chciałem podziękować firmie Zawiasek, która zafundowała te wspaniałe zawiasy. Uwaga, kurde Sylwia, jadłaś płatki Team X?
A wiesz, że nie jadłam?
Ja też nie jadłem, więc możemy sobie zrobić test. Ale przede wszystkim mam pierwsze pytanie, lecimy z grubej rury. Dlaczego ci nie wyszło z Pateckim? Bo nie wiem, czy wiecie, kochani, ale to była bardzo zaawansowana relacja.
Nieprawda?
Poczekaj, daj mi powiedzieć. Bardzo była zacięta relacja Sylwii Lipki z Pateckim. Jak ma na imię? Z Pateckim z ekipy, po prostu. I powiedz mi, dlaczego nie wyszło.
A co miało wyjść?
A ja w międzyczasie...
My się kolegowaliśmy.
Ale powiedz prawdę. No nie, dobra, teraz powiedz prawdę, jesteśmy przed kamerami, tak jak mi mówiłeś poza.
No to ci mówię prawdę, że my się po prostu kolegowaliśmy,
A na imprezie się całowaliście, pamiętasz jak byłaś pijana w Team X? I się całowaliście na jednej imprezie.
ale ja nie byłam na imprezie Teamu X z Pateckim, nigdy.
To z kimś innym się całowałaś na tej imprezie?
Z tobą?
Ale Patecki się patrzył, jak się całowaliśmy.
Nie byłam na imprezie z Pateckim w Teamie X, nigdy nie byłam na żadnej imprezie z Pateckim. Nie wiem w ogóle skąd ty masz...
No dobra, ale kręciliście.
Ja nie wiem w ogóle skąd ty masz informacje o tym.
Kręciliście ze sobą, Sylwia. No mam informację od przyjaciela rodziny.
Możesz mi powiedzieć na ucho, kto jest tym przyjacielem rodziny?
Potem ci powiem, ale na razie muszę odpowiedzieć na pytanie. Dlaczego nie wyszło z Pateckim? W 13 zdaniach.
No to... Ja nie wiem, co miało wyjść. My się po prostu kolegowaliśmy. Może rzeczywiście przez jakiś czas sobie flirtowaliśmy troszeczkę, jednak to nigdy nie był żaden zaawansowany poziom, więc proszę nie siać fermentu!
No. Ale mama dobre pomysły na randkę? Zaprosił się na jakąś ciekawą randkę, czy nie zaprosił?
Szczerze?
Nie, okłam mnie, prosto w twarz, na wizji.
<laughs> Szczerze nie, nawet nie byliśmy nigdy na jakiejś super randce. Przywiózł mi magnes z Hollywood.
W sensie taki magnes do picia?
Nie, magnes mi przywiózł taki na lodówkę.
Na lodówkę. Ale to czyli poważnie, czyli nie było żadnej jakby, możemy zdementować pilot. Już nie będę tego kontynuował, tego tematu.
Tak, możemy zdementować.
Nie chciałaś być z Pateckim, mimo że on bardzo się starał.
I przywiózł ci prezent z Ameryki.
O, ale mi przywiózł prezent.
Ty wiesz, jak jest ciężko przetransportować jakąś rzecz z Ameryki do Polski?
No szczególnie taką.
Ja importowałem różne rzeczy. Mój znajomy do teraz siedzi w więzieniu. Dobra, zróbmy teraz te płatki. Które wybierasz? Jeżeli to jest Breakfast with Danny?
Ja wybieram laski w takim razie, wiesz?
Laski?
Laski wybieram, no.
To ja wybieram chłopów. Patrz, jak ładnie otworzyłem.
O, ja nie. <laughs>
Manualne zdolności, nie dziwię się, że Patecki w ogóle ten. Nasypmy te płatki. Mam zaraz kolejne bardzo fajne pytanie. Poczekaj, kogo wylosowałaś? O, mamy parkę. Kochani, możecie zebrać sobie takie parki w płatkach Team Wix. Macie Pieszko, Piechuks i Piechuks jak był mały.
To jest piesek? A, to tak, to...
To nie jest.
<laughs>
Nie, kotek. To jest kotek.
To wygraliśmy konkurs!
Wygraliśmy konkurs, jeszcze nie wiem jaki konkurs, odkładam, bo możesz sobie wziąć potem to. Ej.
Dobra.
Uważaj?
Mhm.
To są słodkie mega. Mam kolejne pytanie. W sumie nie będę cię uprzedzał, że mam kolejne pytanie. Tego pytania ci nigdy, nigdy, nigdy nie zadał.
Okej.
Dlaczego masz w domu książkę More Orgasm? Orgasm? Skąd pomysł, żeby mieć taką książkę, a bardziej skąd problem? How to get more orgasm. Taką książkę ma Sylwia. Taką czyta.
Nie wiem, czy pamiętasz, kiedyś się spotykaliśmy.
Nie pamiętam.
Kiedyś się spotykaliśmy.
Spotykaliśmy się jak z Pateckim, tylko ja nie przywiozłem magnezu i kurde wszystko poszło w...
My się spotykaliśmy kiedyś i właśnie tę książkę kupiłam, kiedy się z tobą spotykałam.
Mhm.
<laughs>
No ale po co? I potem już jej nie... Dlatego jej nie musiałaś czytać, bo jej nie przeczytałaś i to też wiem.
Ale nigdy jej nie przeczytałam. Nie, tak poważnie.
Skąd geneza po prostu? Dlaczego taki? Idziesz sobie w księgarni, mówisz Remigiusz Mróz, książka Karoliny Pisarek, twoja książka i More Orgasm. I bierzesz to More Orgasm. Dlaczego?
Wiesz co, kupiłam tę książkę, ponieważ naprawdę
How to get more orgasm, żeby było jasno.
kiedyś rzeczywiście był z tym problem. Był problem, nie potrafiłam, ale już jest wszystko dobrze, nie musisz się martwić.
Z czytaniem.
Nauczyłam się.
Nauczyłaś się get more orgasm.
Mhm.
No nie, to już nie musimy tego kontynuować w sumie tego tematu. Czyli po prostu miałaś problem, kupiłaś książkę.
Tak, ale jej...
Zobacz, jaki ten program jest edukacyjny, ponieważ, kochani, jeżeli chcecie się więcej rzeczy nauczyć, czegoś dowiedzieć, rozszerzać swoją wiedzę, to trzeba czytać. Na YouTubie takich rzeczy się nie dowiecie.
Właśnie chyba się dowiadują.
Ale czekaj, ty wzięłaś tą książkę, jak Patecki ci ten magnes przysłał? Mówisz, no kurwa, to będę potrzebować tej książki. Sylwia ma chłopaka, który jest młodszy, bo lubisz młodszych facetów i to, co jest najciekawsze, ja też mam starsze kobiety, a ty lubisz młodszych facetów, czyli ty jesteś jakby w pozycji mojej dziewczyny. Tylko pytanie, dlaczego twój chłopak ma 14 lat?
Ma 21 lat i jest wyższy od ciebie.
To się wytnie. A co to ma wspólnego? Co to ma wspólnego, że ma 21 lat i jest wyższy ode mnie?
No bo chciałam ci pocisnąć.
Chciałaś mi pocisnąć. No dobra, jest wyższy ode mnie, jest przystojniejszy ode mnie, jest mądrzejszy i bardziej inteligentny ode mnie.
Wiesz co, jesteście...
Studiuje medycynę.
Stomatologia, tak.
Stomatologię. Uśmiechnij się. Jakie ma ładne zęby, ja też.
Będzie mógł dbać o nasze ząbki, wiesz?
Będzie mógł dbać, ale...
Jesteśmy ustawieni.
I co, ale ma taki fetysz, że kochanie, dzisiaj wieczorem jakieś leczenie kanałowe, czy jeszcze...
Nie, ale jest to taki mały bąk u pupki, bo sprawdza te zęby cały czas, w sensie...
Sprawdza, że się całujecie i ci tak językiem, o kochanie, chyba to będzie szósteczka do wymiany.
Chyba tutaj odkamieniowanie trzeba zrobić.
Chyba powiem, kamień na zęby masz, misio. Poważnie tak robi?
No trochę tak.
A zauważyłeś, że ci dałem złotą łyżkę?
Dzięki. A wiesz, że ja wolę srebrny?
To jest dla ciebie.
Ale to nieważne.
Srebrny chcesz srebrną?
Nie, jest okej.
Mogę ci dać dwie łyżki. Dobra, zanim przejdziemy do następnego pytania, skosztujmy. Ja już mi mebli nie zepsuła, nowe mieszkanie już mi popsuje.
Otworzyłam szafkę. Ty, dobra. A mogę sobie wziąć je do domu?
No bez przesady, nie dość, że się spóźniła, to jeszcze płatki mi będzie brać. No, chyba mam jeszcze jakieś. Kochani, oficjalnie te płatki daję Sylwii, proszę kochana.
Dzięki.
Ale szczerze myślałem, że wybierzesz jajecznicę, bo robię dobrą jajecznicę. Ale to na następnych gości zostanie jajecznica, jakieś awokado. Chciałem ci zadać takie pytanie, bo nie wiem, czy wiecie, ale jest możliwość, że zawalczysz na Fame MMA z Sylwią Przybysz. I powiedz mi 5 argumentów, dlaczego aż tak bardzo się nienawidzicie. A ja cię nakarmię płatkami, no
Chyba oszalałeś.
No? Mam inną łyżkę?
Nie, nie będę walczyć z Sylwią Przybysz na Fame MMA. No co ty? Oszalałeś?
A z kim będziesz walczyć?
Z nikim nie będę walczyć na Fame MMA.
Czyli to nie wchodzi w ogóle w grę, żebyś zawalczyła z kimś.
Nie, raczej nie. Chyba że dużo pieniędzy. <laughs> Nie, żartuję.
Dobra. Ile to jest dużo pieniędzy? Ile byśmy musieli ci zapłacić, żebyś się zgodziła zawalczyć z Sylwią Przybysz na Fame MMA? Pamiętaj, że masz do wykończenia mieszkanie.
Sylwią Przybysz?
Sylwia, jako jedna z niewielu, wykańcza mieszkanie bez współpracy. Bo na przykład my tutaj co mamy? Oka współpracy, to ze współpracy, wszystko ze współpracy tutaj. Płyta indukcyjna, te łyżki też ze współpracy, tylko ta twoja nie jest ze współpracy. Dlatego ci dałem. Masz milion, możesz sobie, nie, lepszą farbą pomalować ściany, masz drzwi bez dziur, klamki lepsze.
Nie no, za milion to oczywiście, żebym się powalczyła sobą sobie.
Za milion byś się powalczyła? To ja ci powiem,
Ja za 200K bym się powalczyła nawet.
to mniej niż ja.
Szczerze, to nie jest mój klimat, tak szczerze. Tobie mega kibicowałam. Kibicuję, jeśli widzę tam jakichś znajomych. Jednak ja nie jestem osobą agresywną. W ogóle.
No ja też nie jestem osobą agresywną, a zawalczyłem.
O, ty jesteś jakiś...
Dzięki temu ten obraz na przykład nie jest na współpracę. Już pomijając fakt, że wykańczasz mieszkanie, dom piękny, na kredyt czy nie? Na kredyt, całe szczęście. Już myślałem, że jesteś taka bogata. I dostajesz propozycję 1 000 000 złotych z Fame MMA, żeby zawalczyć z Sylwią Przybysz. Powiedziałeś, że 1 000 000 złotych to jest dużo, a to są kwoty, które są tam osiągane prawdopodobnie. Nie wiem, ale tak mi się wydaje, że spokojnie jest z twoimi zasięgami w ich zasięgu taka kwota. Więc?
Wiesz co, no, Sylwia Przybysz przede wszystkim jest matką dwójki dzieci. Nie chciałabym bić matki dwójki dzieci. Nie chciałabym się bić z matką.
A jak już miała trójkę, to okej.
<laughs>
Czyli czekamy 9 miesięcy, ty masz czas na przygotowania, ona rodzi trzecie dziecko i wtedy.
Poza tym między nami nie ma już żadnego bifu. Szczerze, to było tak, że rzeczywiście nasze drogi niekoniecznie się stykały, mamy jakieś tam nierozwiązane rzeczy z przeszłości, ale nie wydaje mi się, że oktagon to jest miejsce, w którym ja rozwiązuję moje problemy.
Bifu, czyli wołowiny po angielsku. Okej. Poczekaj, bo to są moje słowa. Ja zawsze mówię, że oktagon to nie jest miejsce na rozwiązywanie problemów. Ale czyli już z Sylwią Przybysz jakby...
Jesteś moją...
Bo główny konflikt był dlatego, że ona ma tak samo na imię jak ty, tak? To był problem.
Może z jej strony tak.
A swoje?
Z mojej to w życiu nie był nigdy problem. W sensie ja ogólnie nigdy...
Nie chodziło o Jasia? Ale nie, przyznaj się, nie chodziło o Jasia?
Oszalałeś.
Czyli Sylwia Lipka mówi, że Jasiu jej się nie podoba. Nie, on jest przystojny, wysoki, tak jak twój dentysta.
Nie, ale ja zawsze wiedziałam, że Sylwię ciągnie do Jasia i jeśli mojej koleżance się podoba jakiś chłopak, to automatycznie dla mnie to jest brama zamknięta.
Ja myślałem, że bardziej to Małgosie do Jasia ciągnie. A dobra, już zamknijmy ten temat, czyli Sylwią Lipką za 1 000 000 złotych, znaczy Sylwią Przybysz byś zawalczyła za 1 000 000 złotych, jak urodzi trzecie dziecko, już to mamy jakby zażegnane, ale ty napisałeś książkę i w ogóle patrzyłem ostatnio na twój profil na Instagramie i tych reklam jest tyle, że praktycznie wyskakujesz z lodówki. I kochani, teraz zobaczcie, jakie mam, oczywiście firma Zawiasek z Kostrzyna, bardzo dziękuję. I Sylwia Lipka rzeczywiście wyskakuje z lodówki. I mam jej książkę, która się nazywa Merry Christmas, Majka, Mary Majka. I dlaczego ona się tak nazywa? Dlaczego Mary Majka? Co to jest w ogóle? Bo to nie jest autobiografia Sylwii, tylko to jest powieść z elementami...
To jest autobiofikcja.
Chwyć jaka zimna. Autobiofikcja, z elementami twojego życia, tak?
Tak, to jest głównie książka oparta rzeczywiście na moim życiu, ale jest ona okraszona taką fikcją, że wy nie czytacie...
A czy bałagan w pokoju się zgadza?
Tak, wy nie czytacie o Sylwii Lipce, wy czytacie o Mary Majce. I skąd się wziął w ogóle tytuł? To jest tak, że ja na drugie imię mam Marysia, więc na pewno chciałam, żeby...
Mhm. Czyli to znaczy po polsku Majka, tak?
Mary.
A nie, to nie znaczy ożeń się?
Tak, Wesołej Majki.
Okej.
<laughs> Nie, a tak naprawdę...
Very Merry Christmas. To jest świąteczna książka w ogóle.
Tak, Mary, dlatego, że mam na drugie imię Marysia, a Majka, ja mam tak, że ja się przedstawiam chłopakom na przykład jak mnie poznają gdzieś na ulicy albo w klubie, to zawsze mówię, że mam na imię Majka, żeby mnie nigdzie nie znaleźli, tak szczerze mówiąc. <laughs> I stąd się wzięło Mary, Majka.
Bo mi się źle kojarzy kobiety, które się przedstawiają innymi imionami, to wiesz, gdzie pracują. Sasha, Jessica, Rebecca.
Ja po prostu lubię zachować moją prywatność.
Przedstawiasz się Majka facetom, z którymi jakby nie chciałabyś nic więcej.
Mhm.
Żeby ten wieczór nie poszedł o krok za daleko, tak?
No w sensie przedstawiam się i uciekam, nie?
Żeby ci potem magnesów nie przysyłali. Majka i...
<laughs> Tak.
Tak? Dlaczego ona się tak kończy smutno, ta książka?
Jak smutno, to jest otwarte drzwi właśnie, w sensie...
No czekaj, zaraz przeczytamy, jak się kończy.
Nie wiadomo, jaki rozdział jest kolejny.
Tak. Obróciłam się po raz ostatni, popatrzyłam Na ponaglających mnie przyjaciół słońce zalewające plac przed szkołą filmową ludzi. To w ogóle nie jest po polsku napisane. Czekając na wyniki, a potem skinąłem głową Marcinowi i weszłam do środka. Jakby Marcinowi opisujesz tutaj też historię Marcina Dubiela troszeczkę, tak?
O tak, każde imię właśnie połączyłam.
Właśnie tak jakby to z youtuberem związane. No ale dlaczego się tak kończy? Bo chcesz kolejną powieść, Mary Majka 2?
Być może. No bo wiesz, ja moje lata już przeżyłam, moje życie, więc tak naprawdę teraz kwestia tego, żeby to opisać w książce. To jest bardzo łatwe.
Jak twoje lata już przeżyłaś?
No, że tutaj się kończy na wieku 18 lat, ja mam już 25.
Czyli 7 lat temu ją napisałeś.
Nie, no przeżyłam to 7 lat temu.
Temu. Czyli to jest taka powieść, historia Sylwii Lipki, aka Majka, od jej nastoletnich lat do 18.
Mhm.
I kończy się jak cię biją pasem na 18, czy... Nie, bo kończy się jak Marcin.
A wiesz, że ja nigdy nie wyprawiłam imprezy osiemnastkowej dla znajomych?
No. A dla kogo wyprawiałaś? Dla tych wszystkich kurde z klubu, co cię poznali.
Nie, no <laughs> dla mojej...
Majka! Majka! I tak krzyczeli, jak nie jestem Majka.
Tylko dla mojej rodziny, serio. Ja osiemnastkę nawet nie pamiętam, co robiłam.
Okej. Ale dlaczego? Bo jakby koszty, czy o co chodziło? Czy na Śląsku takiej imprezy się hucznie obchodzi?
Nie. No wiem, ale to było tak, że ja byłam wtedy w Disneyu i strasznie się bałam
Okej. Jake Paul też był w Disneyu. I skończył w oktagonie, także kochani, Sylwia, szykujcie trzecie dziecko, będzie gotowa.
Strasznie się bałam imprez, ponieważ w umowach miałam tak, że ja nie mogę się pokazywać na żadnych imprezach, z żadnym alkoholem, nic takiego i po prostu nie chciałam w ogóle ryzykować tego, żeby organizować imprezę osiemnastkową. Serio, ja byłam bardzo grzeczna.
Co byś wybrała bardziej? Romantyczną kolację z chłopakiem? Czy nawalić się w klubie z Natką i udawać Majkę? I dlaczego to drugie?
Wcale nie to drugie.
Czyli nawalić się z romantyczną, podczas romantycznej kolacji z chłopakiem, no.
Tak.
Nie, czy co byś wybrała? Pomiędzy impreza z Natką, czy romantyczny wieczór z chłopakiem?
Wiesz, że ja nie chodzę na imprezy, ja jestem takim introwertykiem. Ja się zmieniłam. Przysięgam, ja się tak zmieniłam, że ty mnie nie poznajesz.
Ale my się poznaję cię.
No, ja nie chodzę w ogóle do klubów.
Majka Mary.
Jak chodzę, to raz na porę roku.
Czyli wybrałabyś romantyczną kolację z chłopakiem przy świecach, nie imprezę.
Tak. Mhm.
Jak ja cię poznałem, to ty już nie chodziłaś na imprezy, tylko bardziej właśnie imprezowałaś w domu.
Tak, ewentualnie w domu właśnie. Robiłam domówki i tak dalej. Teraz nawet to się skończyło, tak szczerze mówiąc.
Nawet to się skończyło. I kolejna ciekawostka, i tego też na pewno w żadnym wywiadzie ci nikt nie powiedział, nikt ci nie zadał. Sylwia Lipka, jak robiła imprezy, to zawsze przed swoimi drzwiami wystawiała koszyk ze słodyczami dla sąsiadów, żeby nie dzwonili na policję.
Tak było.
Ale nie dlatego, że było głośno, tylko dlatego, że co było na imprezach?
Dlatego, że było głośno, bo zadzwonili kiedyś. <laughs> Więc, no tak, i no.
Zadzwonili kiedyś, tak? I odkąd im dałaś jedzenie, to już nie dzwonią? A masz głodnych sąsiadów.
<laughs> Serio.
Poczekaj, bo zapomniałem pytania, dobra?
To niezła lista pytań.
Tak już przechodząc teraz do bardziej spokojnych pytań, bo się powydurnialiśmy, ale chciałem, żeby ludzie się też troszeczkę czegoś dowiedzieli o tobie. Musiałem sobie przypomnieć, a to takie bardzo prozaiczne pytanie, ale z czego w tym momencie jesteś tak najbardziej dumna w życiu?
Mhm. Oh.
Dziękuję, Sylwia Lipka! <laughs> Mam jeszcze jedno, takie, które na pewno interesuje twoich fanów, ale z czego jesteś tak najbardziej dumna? Jakbyś miała teraz siąść przed lustrem nawet, stanąć przed lustrem i popatrzeć sobie prosto w oczy, powyciskać pryszcze i powiedzieć: Sylwia, Mary Majka, jestem najbardziej dumna z...
Mhm. Wiesz co, chyba najbardziej jestem dumna z tego takiego mojego rozwoju na przestrzeni artystycznej, bo kiedyś śpiewałam piosenki czyjeś, covery.
Okej.
Kiedyś na przykład na samym początku, kiedy zostawałam piosenkarką, producenci pisali mi teksty, pisali mi muzykę, a teraz w tym momencie jestem w stanie sama to robić, więc z takiej wokalistki po prostu stałam się artystką i z tego chyba jestem najbardziej dumna.
A która jest twoja ulubiona piosenka?
Chyba moja ostatnia Forever.
O tak, to jest zajebista piosenka. Zaśpiewasz kawałek? Proszę.
<clears throat> Zaśpiewam.
Zaśpiewasz kawałek Forever? Czekaj, czekaj, wyciągniemy coś.
Oko.
To, jeszcze coś się przyda. Tu mam takie dłuższe.
Aha.
No, no.
Już ponad rok. <laughs> Poszliśmy tego dnia na plażę, flanki koc.
Ten, no dnia na plaży, sun.
To była bardzo długa noc, już ponad rok. Gdy mamy wspólne tatuaże, chwile co zostaną już na zawsze.
Brawo! Zajebiście, chciałbym tu powiedzieć, ja wiesz, Kuba Wojewódzki rzeczywiście grał kiedyś na perkusji, ja niestety nie, także ci nie mogłem wtórować, ale ta piosenka jest zajebista, kochani, polecamy ją, zdecydowanie ją polecam, 10 na 10, jak te płatki. Robiłeś już teledysk? Czemu ja nie grałem głównej roli?
Bo była z moimi przyjaciółmi.
Mhm. No a tak by było bardzo miło, na pewno, a się skończyło. Dobra, Sylwia, ostatnie pytanie. Ananaski, to są twoi fani.
Mhm. Mhm.
Ile najwięcej zarobiłaś ananasów na ananaskach?
Że pieniędzy?
No, nie mówi się ananasów? Kokosów.
<laughs> Prawie.
No to prawie to samo.
Piña colada.
Piña colada to z ananas z kokosem właśnie, dlatego pomieszaliśmy to. Ile tak zarobiłaś najwięcej na koncercie? Pieniędzów.
Wiesz, że nie wiem.
Podaj przedział, nie wiem, 600 tysięcy? Jak 600 tysięcy, to ja stąd wychodzę.
Nie. Nie, to bardziej patrząc na trasy koncertowe, aczkolwiek nie... Wiesz, że ja nigdy nawet nie patrzyłam na to, ile ja zarabiam. Szczerze, naprawdę to nie miało dla mnie znaczenia. O ile mam pieniądze do tego, żeby żyć fajnie, mogę sobie kupować rzeczy spoko, to nie patrzę na to, ile ja zarabiam. Tylko wystawiam faktury.
Ile ta książka kosztuje? 39,99, w tym 5% VAT. Polecasz ją? Ona była gdzieś w topie? Była w topie przez jakiś czas.
Była.
Polecasz, żeby ludzie kupowali tę książkę, żeby chodzili na koncerty Sylwii? A może byśmy z tobą zrobili takie płatki? Co myślisz?
A może byśmy zrobili?
Takie płatki. I jaki smak? Jaki smak byśmy mogli zrobić takich płatków z tobą, Sylwia? Ananasowy?
Właśnie nie, wiesz? Chyba nie. Płatki ananasowe, widzisz to?
Średnio, nie.
Nie, ja tego nie widzę. Ja bym bardziej poszła w jakąś
Co?
Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem.
Ale to bardziej owocowe, czy bardziej czekoladowe?
Chyba czekoladowe jakieś takie, no pyszne, żeby były, nie? <laughs>
Zrobimy tak, kochani, napiszcie w komentarzu pod tym filmem, jakie chcecie płatki, jaki smak płatków chcielibyście z Sylwią Lipką i te najciekawsze być może wprowadzimy po konsultacji. Jeżeli Sylwia w ogóle zgodzi się, żeby ten smak był wprowadzony, no to zrobimy to z Sylwią Lipką i myślę, że te płatki by były naprawdę fajne, bo to by było takie nawiązanie współpracy z twoimi fanami i z moimi też, którzy oglądają ten program. Bo to jest program Breakfast with Danny, tak żebyśmy przypomnieli sobie, że jest Breakfast with Danny. W ogóle nie chciałem, żebyśmy tu tak stali, ale się tak fajnie gada, że możemy tu stać.
No nie?
A chciałabyś śniadanie do łóżka ode mnie? Od łóżka?
No w końcu by się mogło odrobić swoje szkody z przeszłości.
Ale co, chcesz płatki czy coś innego?
Płatki będą szybciej, będę mogła szybciej iść do domu.
Ale smakują ci czy nie?
<laughs> Tak.
Nakarmisz mnie? Będziemy.
Nie.
Sylwia poszła do łóżka, także ja mam mega pomysł i polecam wam też tak jeść te płatki, bo ostatnio skosztowałem. Mega akcja to jest, żeby wymieszać dwa smaki i jeszcze dodać mleka. Może trochę więcej? Proszę bardzo, proszę bardzo. Tu jej zaniosę. Sylwia, ty pijesz kawę? Okej, chciałem ci zrobić espresso. Tu jesteś. Pyk, pyk, pyk. Nie stać mnie jeszcze na wodziankę, także jestem ja wodzianką. Idziemy. Sylwia śpi oczywiście w spodniach, jakbyście chcieli wiedzieć. Proszę wodę, kochana. Ostatnie, najbardziej ostatnie pytanie. Gdybyś nie była youtuberką, piosenkarką, to kim chciałabyś być z zawodu?
Mhm. To bym pracowała po tej drugiej stronie. Jako, wiesz, management, produkcja i tak dalej. Bo nie wiem, czy wiesz, ja studiowałam produkcję filmową i telewizyjną.
Poważnie?
Mhm. W szkole filmowej w Katowicach.
I zdałaś?
No nie zrobiłam licencjatu, aczkolwiek 3 lata tam studiowałam.
No nie dziwię się, że nie zdałaś, bo właśnie znam je. 3 lata studiowałaś i nie wyszło.
No nie, no licencjatu po prostu nie napisałam.
Jakbyś była kierownikiem produkcji, byś wszystko zapisywała. Masakra.
Bym była menadżerem i bym trzepała hajs na innych twórcach.
Na tym miłym akcentem zakończmy. A jeszcze jedno, byłabyś lepszym menadżerem niż Remo?
<laughs> Remo jest najlepszym menadżerem.
Ale byłabyś trochę lepszym?
Nie, on jest właścicielem wytwórni przede wszystkim, więc to jest inspiracja.
Okej.
Chciałabym mieć swoją wytwórnię. Fajnie.
Okej. Czy generalnie Sylwia Lipka zawalczy z Sylwią Przybysz, Patecki jej wysłał kilka magnesów na podryw, ma książkę How to Get More Orgasm i trzepałaby hajs na twórcach, gdyby sama nie była twórczynią, tak?
No i tyle.
Dzięki wielkie i zjedz te płatki, daj mi znać, czy ci smakują taki w miks, bo zrobiłem, to jest mój przepis.
Wspaniałe są, serio.
Ale musisz zmieszać.
Zmieszałam.
Dzięki wielkie, kochani, subskrybujcie ten kanał i takie talk show Breakfast with Danny w łóżku i innych gości będę oczywiście też do łóżka zapraszał i przynosił to śniadanie co tydzień na moim kanale. Dzięki jeszcze raz, Sylwia. Gorzej jak będę musiał Sylwka na przykład Wardęgę zaprosić, ale no co, myślę, że spokojnie się tutaj zmieścimy. Ciekawe, co on zje, bo on chyba też jest wege. No dobra, także bądźcie na bieżąco, subskrybujcie ten kanał i jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie. Buźka!
Sylwia Lipka! Chciałem tak krzyknąć jak Kuba Wojewódzki, to jest moja inspiracja.
Dany Ferreri.
I teraz czekamy, aż Sylwia zje, więc jakby jeszcze macie 20 minut filmu, spokojnie. A nie mlaskaj. Ładny mam obraz?
Sam zrobiłeś?
Jeszcze raz?
Sam zrobiłeś?
Jaka niekulturalna produkcja studiowała. A, to nie ma nic wspólnego. Nie sam, nie sam. Kolory bardzo żwawe, wiesz, jak się wstaje, to masz wrażenie od razu. Oho, jak wrócisz z taką plamą, ciekawe co twój chłopak powie. Nawiązując do obrazu, takie są żwawe kolory, że jak od razu wstajesz rano, to ci daje energii mega. Sylwia Lipka! Dzięki wielkie.
Już ponad rok poszliśmy tego dnia na plażę, flanki koc. To była bardzo długa noc, już ponad rok.